Witam Was, moi mili widzowie, w tych skromnych progach. Powiem Wam, że bycie na szczycie to nie jest łatwa sprawa, bo to nie tylko wielki przywilej i ogromny sukces, ale także niesamowite brzemię i odpowiedzialność, bo kiedy dojdziecie już do tego etapu w życiu, to właśnie do Was będą się chcieli wszyscy porównywać, to Was będą chcieli naśladować. Dlatego nie bez przyczyny jestem dzisiaj tak ładnie ubrany i siedzę w tym pięknym pałacu w Cianowicach, który idealnie pasuje do tego filmu. Filmu, który <laughs> niestety no nie jest o mnie. Ja zostałem tutaj w tym filmie postawiony przed trudnym zadaniem, zadaniem odpowiedzenia na pytanie wielkiej rangi. Rangi wartej prawie 1,5 miliona złotych. Przed Wami Mercedes EQS 450 Plus i Mercedes S-klasa 580e. Który z tych samochodów jest wygodniejszy? Który ma więcej miejsca? Który ma nowocześniejsze technologie? I wreszcie, który zasługuje aktualnie na miano króla Mercedesów? To sprawdzę dla Was w dzisiejszym teście. Zapraszam. Muszę zacząć od pytania, które od razu nasuwa się na myśl. Który z nich robi większe wrażenie? Spójrzcie, mam tutaj dwie, można powiedzieć, klasyczne konfiguracje dla limuzyny. Oba samochody są w ciemnym kolorze, z czarnymi szybami i tym podobne. Ale jednak sam odbiór tych aut jest już nieco inny. Patrząc na S-klasę, spodziewacie się, że raczej ze środka nie wysiądzie byle kto, tylko człowiek odpowiedzialny za finanse. Wasze finanse.
Z EQS-em jest zupełnie odwrotnie. Tutaj raczej nie będziecie uciekać na sam widok tego auta, bojąc się o własne oszczędności. Krótko mówiąc, wzbudza zaufanie. Oczywiście ciężko porównać bezpośrednio wygląd tych samochodów, bo to zupełnie inna filozofia designu. EQS ma być nowoczesnym, futurystycznym samochodem, natomiast S-klasa to klasyczne auto w nowoczesnym wydaniu. I o ile wyglądu nie porównam, o tyle przyczepię się do bryły, bo w S-klasie mamy do czynienia z klasyczną dla limuzyny bryłą, natomiast w EQS-ie moim zdaniem coś poszło nie tak, bo proporcje są mocno zaburzone. Zobaczcie, jakie krótkie są tutaj zwisy z przodu i z tyłu, a przy tym to auto jest bardzo wysokie. Różnica wysokości między tymi dwoma samochodami to aż 10 cm, co w tym segmencie jest dość dużą różnicą. Gdzieś te proporcje w przypadku EQS-a zostały zagubione, bo to auto przypomina bardziej kulkę niż limuzynę. A gdy już mówię o wielkościach, to S-ka jest w wersji long, co oznacza, że jest o lekko 7 cm dłuższa niż EQS. W zwykłej odmianie S-klasa jest niecałe 4 cm krótsza od EQS-a, co w sumie oznacza, że EQS idealnie wpasowuje się między te dwie wersje. Ale macie tutaj tylko jedną odmianę długości, jeśli chodzi o EQS-a. Warto natomiast wspomnieć, że rozstaw osi EQS-a zbliżony jest do rozstawu osi S-klasy w wersji long i wynosi 3 metry 21 cm. Tak więc jeśli miałbym wskazać zwycięzcę w tej kategorii, czyli kategorii wyglądu, to dla mnie bez dwóch zdań wygrywa S-klasa. Myślę, że sprawę wyglądu mamy załatwioną, nie ma co tego roztrząsać, bo tutaj sprawa jest prosta. Któryś z tych samochodów podoba się bardziej bez szukania jakichkolwiek podobieństw, których tak naprawdę nie ma. Dlatego możemy chyba przejść do rzeczy, która jest w tych samochodach najważniejsza. I tutaj wspominałem Wam, że w EQS-ie są bardzo krótkie zwisy. Być może Mercedes wykorzystał to, że to jest samochód elektryczny, aby właśnie przesunąć wszystko do przodu i zwiększyć ilość miejsca w środku. Sprawdźmy to. Ale najpierw S-klasa. Tył powinien być niejako wizytówką tych samochodów, no bo mówimy tutaj o topowych limuzynach Mercedesa. Natomiast jeśli chodzi o samą S-klasę, to ten samochód doskonale znacie, bo mamy już 3 filmy na naszym kanale, polecam obejrzeć te materiały, dlatego nie będę się tutaj zbyt dużo rozwodził. Powiem krótko, tutaj można zamieszkać. Macie tutaj po prostu wszystko. Rozkładane fotele, masaże, stoliki, lodówkę, telewizory, rolety sterowane gestami, podajnik pasów na tylnej kanapy i naprawdę wiele, wiele, wiele innych. Tymczasem w EQS-ie tutaj sprawa ma się nieco inaczej i co rozczarowywujące, dużo gorzej. Siedząc z tyłu w EQS-ie powiem tak. Owszem, to duże auto, owszem, jest sporo miejsca, owszem, jest dość wygodnie, ale to kompletnie nie jest poziom klasy S. Tak naprawdę z tyłu w EQS-ie nie otrzymacie nic więcej niż w klasie E.
Stoliki, gdzie tam? Lodówka? Zapomnij. Tak naprawdę jedyny gadżet, który tutaj jest, to tablet do sterowania radiem czy fotelami w podłokietniku. Wow. Dobra, przepraszam, są jeszcze wygodne poduszeczki z tyłu i słuchawki. Tych gadżetów jest nieco więcej niż powiedziałem. Jest tutaj jeszcze jeden problem zakopany dużo głębiej. Problem, który wynika z platformy i tego, że jest to samochód elektryczny, bo mamy tutaj podniesioną podłogę dużo wyżej, przez co wasze kolana są bliżej brody. A kolana bliżej brody to na pewno nie jest premium. No to może z przodu będzie lepiej? Jak widzicie, w moim EQS-ie nie ma tego potężnego hyperscreena, który ma przekątną prawie 1,5 metra. Na szczęście ja miałem okazję jeździć EQS-em z tym ekranem i czy on robi wrażenie? Oj tak. Czy będziecie go w pełni wykorzystywać? Nie. Dla mnie to tylko i wyłącznie gadżet, który w wersji w ogóle 450 plus kosztuje dodatkowe ponad 41 tysięcy złotych. No przyznacie, że można lepiej spożytkować te pieniądze. Tym bardziej, że już w podstawie otrzymujecie sporych rozmiarów tablet na środku i cyfrowe zegary. Układ jakby znajomy. A, to przecież nasza klasa S. I tak naprawdę teraz będzie mi dużo prościej porównać te wnętrza i od razu powiem na wstępie, że kompletnie nie mam pojęcia, które wnętrze podoba mi się bardziej. I teraz dyskutowaliśmy z Mateuszem na ten temat, jak ocenić design wnętrza S-klasy i EQS-a. I to może być trochę skomplikowane, bo dla mnie wnętrze S-klasy jest taką klasyką w nowoczesnym wydaniu, natomiast EQS jest futurystycznie klasyczny. Nie wiem, czy to w ogóle ma sens. W każdym razie mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Po prostu tu jest tak dużo bardziej kosmicznie, ale też z nutą klasyki. Też no, super ciekawie to wygląda. Naprawdę te materiały fajnie wyglądają. Pomimo tego, że ten połać tutaj tego plastiku jest dość duży, to to nie przeszkadza. Naprawdę fajnie wygląda. Ten materiał u góry też świetnie się prezentuje. Tutaj mamy obszyte skórą, ale niestety twarde już plastiki, natomiast też doskonale wyglądają. Oczywiście jeśli chodzi o spasowanie, no to... O! No już miałem powiedzieć, że tu się na pewno nic nie będzie ruszać. Ale nie. <laughs> Tu się rusza. I jak widzicie, nie robiłem tego wcześniej. Jestem zaskoczony tak samo jak wy, więc to dość spore zaskoczenie, bo w S-klasie to wszystko jest raczej zrobione z tytanu i kompletnie nic się nie rusza. Tutaj, kurczę, ten ekran też się rusza. No, powiem szczerze, nie tego się spodziewałem w tym samochodzie. W ogóle ta cała deska się rusza tutaj. Oj, oj.
Ojoj. No to niemiłe zaskoczenie. Tak więc, jak fajnie to wygląda, tak nad spasowaniem Mercedes musi jeszcze trochę popracować. Warto również wspomnieć o dość istotnej różnicy. Klasa S to pełnowymiarowa limuzyna, więc jest sedanem z bagażnikiem o pojemności zaledwie 350 litrów i bardzo małym otworem załadunkowym. Tymczasem, kiedy w EQS-ie naciśniecie guzik na pilocie, to okaże się, że jest on liftbackiem z ogromnym otworem załadunkowym i bagażnikiem o pojemności 610 litrów. No prawie dwa razy tyle. Aha, i jeszcze jedno. W EQS-ie możecie złożyć tylną kanapę i powiększyć kufer do 1770 litrów, a w S-klasie możecie w tym czasie iść, zamówić transport, bo tam oparcia się nie składają. Porównując te dwa konkretne egzemplarze, ciężko jest stwierdzić, który napęd jest lepszy, bo mamy tutaj bardzo duże rozbieżności, chociażby pod kątem mocy. Natomiast chcę być fair wobec EQS-a, bo o S-klasie, konkretnie nawet o tej S-klasie, nagrał film Mateusz Raczyński, więc o napędzie możecie dowiedzieć się tam wszystko. Jeśli nie oglądaliście tego materiału, to serdecznie Was do tego zachęcam. Natomiast tutaj EQS w wersji 450+ nigdy u nas nie był. Tak naprawdę EQS nigdy u nas nie był. Więc co tutaj znajdziemy? 450+ to jest jedna z bardziej podstawowych wersji, jedna z sześciu wersji. Ta jest ta od dołu chyba bodajże trzecia. Natomiast mamy tutaj napęd na tylną oś i moc na poziomie 333 koni mechanicznych i 568 Nm. Przyspieszenie do setki 6,2 sekundy. Natomiast nie o przyspieszenie tutaj chodzi, bo powiedzmy sobie szczerze, nie jest to jakiś demon prędkości. Oczywiście mówimy tutaj o elektryku, więc przyspieszenie i te wrażenia są godne elektryka, zawsze moment jest od dołu, natomiast 6,2 sekundy pokazują, że to nie jest jakieś bardzo szybkie auto. Natomiast tutaj chodzi o coś innego. Chodzi o zasięg, bo Mercedes wpakował tutaj bardzo dużą baterię, ponad 107 kWh netto, co powoduje, że zasięg deklarowany przez Mercedesa w tym samochodzie to aż 730 km. Bardzo dużo, ale oczywiście mówimy o elektryku, więc osiągnięcie poziomu 730 km jest arcytrudne. Tak bym to nazwał. Naprawdę musicie jechać w idealnych warunkach, w idealnej temperaturze, lekko muskając gaz, no robić wszystko tak, jak instrukcja nakazała, żeby osiągnąć 730 km zasięgu. Realnie przy takiej temperaturze, jaką my dzisiaj mamy, czyli minus 1,5 stopnia, maksymalny zasięg, który mi pokazuje, to jest 484 km w tym momencie, mając 3/4 baterii, czyli powiedzmy ponad 500, co i tak jest bardzo fajnym wynikiem, ale do 730 bardzo daleko.
I teraz tak, chciałbym się skupić trochę na jeździe, bo EQS prowadzi się dobrze. Przede wszystkim mamy tutaj tylną oś skrętną, więc naprawdę nie czuć gabarytów tego samochodu. Natomiast jeśli chodzi o sam układ kierowniczy i samo zawieszenie, no możecie poczuć albo zauważyć, bo nie poczujecie, ja to czuję. Wy możecie zauważyć, że delikatnie się tutaj buja to nadwozie, że jest tutaj taki trochę kanapowóz i to powinno się przekładać na komfort. I oczywiście ten komfort tutaj jest. Ale czy jest taki sam jak w S-klasie? Nie, bo S-klasa robi to jeszcze lepiej i to pomimo tego, że nie mam tutaj tego e-Magic Active Body Control, który był w Maybachu, jak testowałem dla Was tamten samochód, gdzie skanery monitorują cały czas drogę przed samochodem i dostosowują każde koło do nawierzchni tak, aby zmaksymalizować komfort, zminimalizować niewygodę. I tam to działa super. Auto jest poziomowane na zakrętach, żeby było cały czas poziomie, no mega. Natomiast w hybrydzie, w S-klasie tego mieć nie możecie, więc tutaj musicie się zadowolić zwykłym Airmatikiem, który działa naprawdę cuda. I w porównaniu do EQS-a jest tutaj, nie oszukujmy się, wygodniej. Ktoś może powiedzieć, naprawdę? Nie przesadzasz? W EQS-ie jest niewygodnie? Nie. W EQS-ie też jest wygodnie i mam wrażenie, że odczują tą różnicę osoby, które znajdą się na moim miejscu, czyli osoby, które będą mogły bezpośrednio porównać komfort jazdy EQS-em do S-klasy i wtedy zobaczą, że to nie jest ten sam poziom komfortu, to nie jest ta sama wygoda, że S-klasa oferuje Wam więcej izolacji od nierówności na drodze, izolacji od otoczenia. Jest tutaj jakby tak inaczej, w sensie jest bardziej prestiżowo, czujesz się zaopiekowany. W EQS-ie też, ale w nieco mniejszym stopniu. Więc krótka piłka. Pod tym względem S-klasa wygrywa. To, co również wyróżnia EQS-a w porównaniu do S-klasy, to wyższa pozycja za kierownicą. Wspominałem Wam o tym już wcześniej, to jest elektryk, podłoga poprowadzona jest wyżej i to się również przekłada na to, że za kierownicą siedzicie wyżej. To nie jest jakoś turbo wysoko, ale rzeczywiście w porównaniu do S-klasy jest bardzo duża różnica. Ja tutaj mam fotel na sam dół odsunięty i już nic z tym więcej nie zrobię. Muszę się do tego przyzwyczaić.
W S-klasie ta pozycja podoba mi się dużo bardziej, jestem taki bardziej zaopiekowany w tym samochodzie. Tutaj została poprowadzona za to wyżej deska rozdzielcza, więc samo takie poczucie, że siedzicie niżej, możecie odczuć, w szczególności niższe osoby. Natomiast to jest tylko złudzenie optyczne, bo siedzicie wyżej niż w S-klasie, dużo wyżej. I to czuć nawet chociażby przy bocznych liniach okien. No i najważniejsza rzecz to waga, bo EQS jest cięższy od S-klasy w longu. I mówimy tutaj o masie S-klasy na poziomie 2385 kg, natomiast EQS waży 2480 kg, więc no różnica spora, a mówimy tutaj o mniejszym samochodzie. Czy to wpływa na jakość prowadzenia? Ło! Autentycznie mnie zaskoczył. Wcisnąłem pedał gazu na zakręcie przy osi skrętnej przy temperaturze -1 stopień. I auto mi zatańczyło. Zaskoczenie. Naprawdę zaskoczenie, bo nie spodziewałem się tego w tym samochodzie. Natomiast czy to wpływa na jakość prowadzenia? Nie wydaje mi się. Nie wydaje mi się, że ta masa jakoś wpływa na to, że ten samochód prowadzi się gorzej, lepiej. Nie, aczkolwiek no, powiem Wam, że ten napęd na tył i tylna oś skrętna <laughs> można w zimie się pobawić i można się w zimie mocno zaskoczyć, naprawdę, bo tak jak mówię, jest -1 stopień i nie jest jakaś mokra ta nawierzchnia, coś tam sobie leci z nieba delikatnie, ale no, trzeba na to uważać, bo naprawdę ten samochód może Was zaskoczyć i pomimo tego, że ma masę systemów, to mówimy, fizyka jest zawsze fizyką i jeśli auto straci tą przyczepność, to najlepsze systemy Wam nie pomogą, więc warto uważać w tym samochodzie. Ogólnie podsumowując jazdę EQS-em, muszę przyznać, że naprawdę dobrze się tutaj czuję. Jest wygodnie, jest komfortowo, jest sporo przestrzeni, aczkolwiek jeśli chodzi o bezpośrednie porównanie, no to tutaj S-klasa ma dużo więcej do powiedzenia. Tamtej przestrzeni jest więcej w środku. Czujecie poziom topowej limuzyny. Tutaj tego tak bardzo nie czuć. Jest naprawdę jakość wykonania na wysokim poziomie, ale to nie jest to poczucie przestrzeni takiej jazdy topowej limuzyny. Tu się jeszcze musi EQS sporo nauczyć. S580e oznacza, że pod maską pracuje tutaj 3-litrowa benzyna w układzie R6, wspomagana oczywiście silnikiem elektrycznym, bo to hybryda i łączna moc całego układu to aż 510 koni mechanicznych i mniej niż w EQS-ie newtonometrów, bo tylko 500, znaczy tylko, ale mniej. W każdym razie, tak jak mówię, nie będę porównywał bezpośrednio tych napędów, chociaż jedną rzecz porównam. A mianowicie to, że różnica między właśnie tego typu hybrydą a elektrykiem jest taka, że pomimo iż EQS może przyjąć ładowanie nawet 200 kW, to i tak przy takiej ładowarce, jak ją oczywiście znajdziecie, nie w Polsce, za granicą, bo u nas w Polsce takich ładowarek nie ma, no to jeśli znajdziecie, to i tak musicie spędzić tam lekko ponad 30 minut. Na takiej ładowarce, którą my mamy w Polsce najbardziej popularną, czyli taką setkę, no to tutaj musicie spędzić nadal godzinę, żeby naładować ten samochód. Tutaj, jeśli chcecie go naładować, też musicie spędzić około 40 minut. Ale to jest tylko i wyłącznie Wasz wybór, bo jeśli Wam się będzie spieszyło, to zawsze możecie podjechać na stację, zatankować ten samochód w 15 minut już z płaceniem w kasie i po prostu pojechać dalej. W EQS-ie tego wyboru nie ma. Tam po prostu musicie się naładować. Oczywiście, jak będziecie dbali o baterię w tym samochodzie, czyli w S-klasie S580e, możecie tak naprawdę przez cały tydzień jeżdżąc po mieście nie używać silnika spalinowego, bo na samym prądzie można przejechać do 100 km z prędkością do 140 km. To oznacza, że tak naprawdę cały dzień z głowy. Jeździcie, wracacie i możecie naładować swój samochód i jeździć dalej. Ale tak jak mówię, jeśli będziecie potrzebować, wjeżdżacie na stację, tankujecie, jedziecie dalej. Więc to jest największa różnica między tymi samochodami, bo cała reszta to naprawdę jest rozbieżność tak duża, że ciężko porównać, który jest bardziej dynamiczny, który lepiej przyspiesza, lepiej hamuje. To nie o to w tym chodzi. Chodzi o to, że te samochody walczą o tytuł topowej limuzyny w Mercedesie. Więc przede wszystkim na pierwszy plan wychodzi komfort. Ostatnią rzeczą, na którą myślę warto zwrócić uwagę w S-klasie, jest kultura pracy tej jednostki, bo ta hybryda w tym samochodzie sprawuje się wręcz idealnie. Ruszacie bezszelestnie na silniku elektrycznym, po czym niezauważalnie dołącza się silnik spalinowy. Kompletna bajka, jeśli chodzi o wygodę, jeśli chodzi o to, żebyście nie byli zaangażowani w to, jak pracuje silnik. Wy się macie skupić na tym, aby w tym samochodzie odpoczywać i silnik w 100% o tym wie, w sensie ta jednostka, ten układ napędowy.
W 100% o tym wie, że elektryk i silnik spalinowy mają się dogadać tak, żeby nie przeszkadzać kierowcy. I rzeczywiście tak tutaj jest. Super komfortowy silnik, super komfortowa jednostka, super komfortowy układ. Naprawdę uważam, że to jest jedno z lepszych rozwiązań. Tym bardziej, że spalanie wcale tak nie przeraża i wcale nie jest jakieś bardzo duże, bo ja w tym momencie mam w tym samochodzie po przejechaniu 47 km, z czego z 10-15 km przejechałem w korku, mam spalanie na poziomie 12,6. Przy tych wymiarach, przy tak potężnej mocy, przy tak potężnym silniku, myślę, że to jest wartość akceptowalna. Na początku filmu powiedziałem Wam, że bycie na szczycie nie jest proste, bo wszyscy będą chcieli się do Was porównywać. I tak jest w przypadku tych dwóch samochodów. EQS chce się porównać do S-klasy, ale moim zdaniem ten młodzieniaszek musi się jeszcze sporo nauczyć, bo póki co pozycja króla nie jest jeszcze zagrożona. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Dziękujemy również właścicielom pałacu w Cianowicach za udostępnienie tak świetnej lokalizacji. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten materiał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnych testach. Cześć!